Imię Oliwier. Dziś, dzisiaj Wam pokażę nowy zestaw Lego Ninjago Movie. Zestaw ma numer jeden sześć siedem dziewięć pięć osiem. Jest przy... Tutaj nie ma przeznaczonego. Ale niby to jest od sześciu lat do czternastu. I, i na co mamy czekać? Otwieramy zestaw i zobaczymy, co się w tym tutaj dzieje. Tutaj chyba nam niektóre rzeczy uciekły, ale co? Ułożymy. Więc nie mam czekać, biorę się od budowania. Dobra, takie coś potrzebne, takie. Takie coś. Nie wiem po co to. Chyba tutaj. A to, a tak. I to na to. Dopiero to. Chyba coś mi się tu czepiło. Dopiero to tu. To żagiel jako najważniejsze pirackie. Żagiel tak na razie. Potem to takie nie wiem do czego służy. To to najważniejsze flaga. Jako piraci mają flagi. Więc to tutaj przymontowuję. O. Coś. Dobra. Tak mam. Już. Dobra. Teraz biorę się za składanie ludzików. Kola na początku, jaką mamy, a nie samego spodnie. Tu, tutaj włożymy. I jako... Gdzie to jest? Obojętne, bo tutaj jest kaja, czarny i kola. No i to tak robimy. No i kol. I gdzie jest kol? No i jako jego młot. Jest najważniejszego z niego.
To jest broń, nie? Kola, tak?
Broń kola. Tutaj taki młot.
Po, poka, pokaż tą broń.
Taką, taki młot.
O. Zrobimy zbliżenie. Jaki duży młot. To jest dla Kola, tak?
Tak, to jest kol.
A Kol, który to jest?
Ten ziemia.
Pokaż, wszyst- pokaż wszystkim.
To jest właśnie on.
To jest Kol, tak. To jest jego broń.
I jako skończyliśmy statek, więc możemy go położyć. Na razie możemy go położyć tu, albo nie.
Czasami się odpina, tak?
Czasami może się odpinać.
Ale nie zawsze.
Nie zawsze musi się odpinać, ale często może, jak się tam wkłada ludka. O. O. Lepiej kol. Wsadzimy go. Mam chyba pomysł, gdzie go wsadzę. Chyba tu. Tu lepiej. No i jako teraz Sensei Wu, czyli, czyli może, że w odcinku był taki, taki sam jak teraz, chociaż nie miał tutaj z tyłu takiego fleta.
Pokaż, Olcio, tutaj wszystkim dokładnie, czekaj, zrobimy zbliżenie.
Taki flet. Taki flet. Nigdy nie miał w odcinkach, ale jakoś w tym zestawie musi mieć.
Tak.
Jakoś w odcinku. Obejrzymy, no i się dowiemy. Właśnie. To jest jego bro... Ej, źle.
Ja cię.
No dobra.
Nic się nie stało, tak?
Tak wygląda Wu.
Sensei Wu, zwany Tynk Piękiem.
No twoim. Tak wygląda. A, a tak wygląda jego broń.
Wow.
Taka laska. Po prostu jest
To pokaż teraz wszystkim, jak to się przyczepia.
tak. I tutaj laska do rączki.
I wszystko gra.
I wszystko gra. I teraz jako <clears throat> Kai, ninja ognia. Wiadomo, bo w odcinkach jest taki Kai. Taki z dwoma mieczkami będzie. Tutaj mamy jako. Jako nam został Zane, ale na razie nie. Na początku robimy Kaja. Takiego Kaja. No i jego bronią to takie zwykłe mieczyki. Nie, nie trzeba nawet ten po, po trzymać i te mieczyki idą tu. Tak?
Za plecy.
Za plecy, bo tutaj jest taki schowek. Tutaj jest taki schowek, a mieczyki se takie. No i, no i wszystko gra w Kaju. Ło. Jako na koniec naszego odcinka to jest Zane.
A za jaki ma kolor?
Zane to taki biały ninja. On, on ma łuk i ninja lodu.
No to na czterech ludków statek i będzie to wszystko. Garmadona w innym odcinku. Damy innych ninja Jay albo Zane'a. Zobaczymy. I jako nad koniec tego to jest Zane.
Pokaż tego pomału.
Tak on wygląda. Jego tył to tak wygląda. A jego przód to tak.
Super.
A jego broń to łuk.
Przymocujesz teraz, pokażę wszystkim, jak się mocuje łuk do ręki.
Trochę trudno, nie zawsze musi się przymocywać. Tak. Można tak, tak i tak. I już wszystko gra. Ło, łuk mi poszedł. Tutaj na przykład. Mm, proszę. To jest Zane i tak się przymocowała. I dziękuję za oglądanie. Zapraszam do, do następnego odcinka. Pa! I proszę, tak wygląda prawdziwy statek.
Superancko. Super Oli.